Tosiunia już pierwsza jest, tak? Ciekawa, co mamunia kupiła. Pokażemy wszystkim, tak? Pokażemy widzom, co mamunia dzisiaj kupiła. No dobrze, to na pierwszy rzut idą chusteczki. Właśnie to są chusteczki dla Tosi, tak? Na wczasy weźmiemy, schowamy je. Następne to są woreczki. Na moje kubki oczywiście. O tak, tak, tak. Ty jesteś pierwsza. No pewnie, poczekaj, bo mamunia nie może tutaj się skupić. Nie mogę się skupić, wiesz? Nie mogę się skupić. Także zaraz Wam powiem, ile zapłaciłam za woreczki. Takie to są woreczki, trzy sztuki w opakowaniu. W zupełności mi wystarczą, bo my jedziemy tylko, tylko na kilka dni. Pięć dni w zasadzie, także <clears throat> spoko. Te woreczki kosztowały cztery pięćdziesiąt dziewięć. Także tak. Teraz tak, te chusteczki. Za te chusteczki nawilżane dla Tosiuni zapłaciłam również cztery pięćdziesiąt dziewięć. Takie to są. Dobrze. Co jeszcze dla Tosi mamunia wzięła? Taką piłeczkę, którą Tosiunia się po prostu uwielbia bawić. Jak tylko przyjechałam, weszłam do domu i wyciągłam jej z torebki, to zobaczcie, do tej pory jeszcze jest zziajana, bo się tak nią wybawiła, że po prostu już nie miała siły. Padła. Ja wam wrzucę, yy, wrzucę filmik, bo nagrałam, jak ona właśnie się nią bawiła. Padnięta była zupełnie. Dobra, i za tą piłeczkę już wam mówię, ile dałam. Yy, I naprawdę jest, nie żałuję, że jej wzięłam, bo no, rewelacja. Ona się nią tak potrafi bawić. I za tą piłeczkę dałam osiemnaście pięćdziesiąt. Ale powiem wam, że jest rewelacyjna, jak macie jakieś zwierzątka, pieski, no to jest po prostu super, bo nie dość, że ona, ona nie jest twarda, ona jest miękka, jest mocna i do tego, zobaczcie, ma powszywane takie parciane taśmy, które są również bardzo mocne. Piesek tak szybko tego nie pogryzie, nie wyrwie. No rewelacja, po prostu rewelacja. Jeszcze takiej, takiej zabawki nie kupiłam, żeby ona się tak chętnie nią bawiła. O, zobaczcie, zmęczona jest, a już jeszcze chce, jeszcze chce się bawić. Ja jej w ogóle ją odłożyłam, bo przecież Będę musiała chyba jej zabrać, bo ona jest naprawdę padnięta. No zobaczcie, zobaczcie. Rewelacja. Rewelacja. No i jak tu jej nie kochać? Jak tu jej nie kochać? Kto tak się cieszy z zabawki? Z głupiej zabawki. Kto się tak cieszy? Dobra, wracamy do zakupów, które poczyniłam. Wiecie co, no tak jak widzicie, to są takie podkładki pod garnki. E, Powiem Wam szczerze, że mm, miałam coś takiego uszyć. Tak sobie myślałam, że uszyję, bo te garki się tak obijają w tej półeczce i szkoda mi zawsze tego było. Ale tak wpadło mi w tym sklepie w, w oczy właśnie e, te podkładeczki i powiem Wam, że w sumie to jedna wychodzi dwa złote, więc wzięłam, bo w opakowaniu są właśnie dwie sztuki i wzięłam y, dwa razy, tak? Czyli cztery sztuki są, zapłaciłam osiem złotych. Więc mówię, nie warto po prostu nawet tego, nie warto się za maszynę zabierać. Dobrze, co tam jeszcze kupiłam? Kupiłam taki plecak. E, To jest plecak typowo na taki, wiecie, wypad krótki na plażę, żeby zabrać tam jakiś, jakiś krem, jakiś, jakąś emulsję do opalania, czy jakąś, nie wiem, miseczkę dla pieska włożyć. No takie drobiazgi, wiecie, jakiś ręcznik. I zaraz to otworzymy i zobaczymy, jak to wygląda, ale jeszcze Wam powiem, ile za niego zapłaciłam. Yy, także yy, ten plecak wyszedł mnie dziewięć złotych. Myślę, że no super, bo naprawdę mało miejsca zajmuje. Yy, do walizki się schowa, a można nawet w niego coś tam włożyć. To ja, ja po prostu myślę, że yy, spakuję takie niektóre rzeczy dla Tosi. Dobrze. Kupiłam jeszcze takie magiczne gąbeczki. Te gąbeczki w Actionie kosztują siedem złotych i jest w nich osiem sztuk. Więc cena też, też jest spoko. Nawet chyba taniej wychodzi niż na AliExpress, więc fajnie. Wiecie, co kupiłam jeszcze? Kto zgadnie, co to jest? No tu już widać. To jest właśnie taka poduszeczka do wanny.
A żeby się położyć, odprężyć, żeby głowa nie, nie ciążyła, nie bolała. No bo we wannie wiadomo, człowiek się oprze, to, to jest twardo, nieprzyjemnie. Więc kupiłam sobie, żeby zrobić sobie dzisiaj, jest sobota, więc chyba sobie właśnie e, zrobię taki dzień tylko dla mnie, wieczór w zasadzie, spa, świece i te sprawy, wiecie. Dobrze, i więc za tą poduszeczkę zapłaciłam siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć, czyli osiemnaście złotych. Myślę, że to nie jest jakaś e, wygórowana cena, a jest naprawdę miła, mięciutka, fajna. Myślę, że będzie spoko. Dobrze, kupiłam jeszcze dla siebie takie majteczki, slipeczki. Dwie pary majteczki. Zapłaciłam trzynaście dziewięćdziesiąt pięć za dwie sztuki. Wiecie, to są takie zwykłe czarne slipeczki. Majteczek nigdy nie za dużo. Kupiłam również woreczki strunowe. Jedno opakowanie tutaj mają szesnaście i pół centymetra na pół litra wody i zero przecinek osiem litra, to jest niecały litr. I też pokazane jest szesnaście i pół centymetra. No nic, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Następne e, kupiłam, to jest rozmiar siedemnaście na dwadzieścia centymetrów. I za te woreczki zapłaciłam jedne trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, to bodajże były te, a za te zapłaciłam pięć siedemdziesiąt dziewięć, więc też spoko. Wzięłam jeszcze takie opakowanie słonecznika, bo dzisiaj chciałam zrobić, no jeszcze, jeszcze się zastanowię, ale albo dzisiaj, albo jutro taki chrupiący chlebek z ziarnami. I jak będziecie chcieli, to Wam nagram taki filmik. Tylko mi dajcie znać, to oczywiście nagram. I już Wam mówię, ile dałam za słonecznik. Łuskane pestki słonecznika trzy siedemdziesiąt dziewięć, czyli trzy osiemdziesiąt za, ile tu w opakowaniu jest deko? dwieście siedemdziesiąt pięć gram. Czyli tak. I teraz tak. Takie pojemniczki.
E, dawno już planowałam coś takiego kupić. One są, e, zaraz Wam powiem, jaki to jest rozmiar. Jeżeli tu jest napisany w ogóle. No nie, nie ma tutaj. Nie widać. Ale e, to jest taki rozmiar, który na cztery sztuki, jak rozłożę w szufladzie, to mi się to po prostu zmieści. I e, tutaj sobie poukładam różne e, przyprawy, e, jakieś tam, wiecie, zapachy do ciast, galaretki, no tego typu rzeczy. Więc y, będę miała porządek z tym. I jeszcze wzięłam, zobaczcie, dwa opakowania, dwa takie multiboxy. Ten plastik już jest dużo sztywniejszy, ale wzięłam sobie dwa, bo chcę zrobić, chcę włożyć je do lodówki. I właśnie y, pomyślałam, że będą super opcją, bo to, wiecie, jest bardzo wygodne, bo jeżeli ja sobie coś do lodówki tutaj powkładam, no powiedzmy jakieś um, owoce, y, warzywa, czy y, nie wiem, no, no cokolwiek to, co się wkłada do lodówki, jakieś y, musztardy, wędliny y, i tym podobne rzeczy powkładam, to ja nie muszę tego z lodówki sobie, ja po prostu wyciągnę sobie to z lodówki, postawię, wyciągnę z tego multiboxu to, co jest mi potrzebne i schowam z powrotem do lodówki, więc no myślę, że, że, że fajna sprawa. Zobaczymy, jak się to będzie sprawdzać, ale myślę, że myślę, że będzie się to dobrze sprawdzać. No i, i to były dzisiejsze moje takie właśnie zakupki. Taki mój haul zakupowy. A, ale to jeszcze nie wszystko, wiecie? Bo jeszcze dziś kupiłam, ale to już w Pepco też, majteczki. Dwie pary, też czarne. Ale co mi się w nich spodobało, to to. Ta gumka jest tutaj y, tak fajnie wszyta. Myślę, że tu się nic nie będzie pruło i to mnie po prostu tak y, zdecydowałam się właśnie na te majteczki, żeby je sobie wziąć, bo ostatnio kupiłam majtki i te gumki wszystkie mi się po prostu wypruły. Dobra, co jeszcze kupiłam? Kupiłam jeszcze na ten wyjazd, no właśnie, na, na komary, bo wiecie, no słyszałam, że nad morzem jest bardzo dużo komarów i postanowiłam no, kupić taki jeden aerozol, niech sobie będzie. Jak nie będzie potrzeba, to się nie będzie używać, ale lepiej nosić niż się prosić. I już Wam mówię, A nie, wiecie co? Nie wiem, gdzie jest paragon, ale za to, z tego co pamiętam, yy, zapłaciłam trzynaście złotych. W Rossmannie to kupiłam. Yy, te majteczki kupiłam w Pepco i tutaj macie cenę. piętnaście złotych za dwie pary. I co jeszcze kupiłam? Co jeszcze kupiłam? Moja córusia namówiła mnie: mamo, kup sobie szczotkę do peelingu na sucho. Więc kupiłam sobie. Mówi, że u niej sprawdza się rewelacyjnie, więc no spróbuję. Ja mam dość duży celulit i wiecie co, no, no chyba żadna kobieta nie lubi, nie lubi tego czegoś na, na skórze, no ale co zrobić? Yy, no i zobaczymy, jak ta szczotka się będzie sprawdzała. To jest szczotka z włókien, z włókien agawy. Stosuje się ją na sucho. Także przed kąpielą będę sobie ją stosować i dam Wam znać. Tutaj piszę, że można masować yy, całe ciało i ten masaż nie powinien trwać dłużej niż dziesięć minut. Po użyciu umyj szczotkę mydłem i ciepłą wodą i pozostaw do wyschnięcia w pozycji włosiem do dołu. No, także tak. Co jeszcze? Co jeszcze? A jeszcze kupiłam to również w Pepco, taką fajną, mocną łyżkę do lodów. Naprawdę, no super jest. Ona jest tak, to jest takie, wiecie co, nie wiem, to, to, to jest metal, to jest metal chyba, ale jest tak grube, tak mocne, że myślę, że żaden, pod żadnym lodem, nawet nie wiem jaki byłby twardy, to się nie powinno złamać. Także za tą łyżeczkę zapłaciłam dziesięć złotych. dziesięć złotych. I nie powiedziałam Wam za tą szczotkę, ile zapłaciłam. Za tą szczotkę zapłaciłam dwadzieścia jeden złotych. Te szczotki są dość drogie. I jeszcze kupiłam taką matę, a w zasadzie dwie maty, bo nie było pojedynczych, tylko dwie, dwie sztuki w opakowaniu i tutaj one są po siedem pięćdziesiąt za sztukę. O, widzicie, tu jest cena. A po co to kupiłam? Kupiłam to po to, bo mam w planie Zrobić sushi. A nie miałam właśnie, ym, wiecie, takiej maty, żeby, żeby te sushi zwijać. Więc to pójdzie już do całego mojego sprzętu, gdzie będę robiła sushi. I co jeszcze? Aha, i jeszcze kupiłam, kochani moi, filtr. Emulsję taką ochronną z filtrem trzydzieści. I co tutaj piszę? Ochrona przed przedwczesnym fotostarzeniem skóry i przebarwieniami. Wysoko odpo-, wodoodporna. Więc super, że jest wodoodporna, bo wiecie, no, wejdzie się do wody. Jeżeli się wejdzie, będzie ciepła woda i ciepło, to się wejdzie. Ale y, chodziło też mi o to, żeby nie wyciągać bez przerwy tych, wiecie, tych olei, tych emulsji i, i bez przerwy się tym smarować, tylko posmarować się raz i niech to wystarczy już na kilka godzin. Więc tak. A ja mam tu paragon, to już Wam powiem, ile dałam za tą emulsję. Emulsja kosztowała jedenaście pięćdziesiąt. Mhm. Ta szczotka kosztowała mnie dwadzieścia dwa złote. Bo tak naprawdę to ona kosztowała trzydzieści, ale tu jest minus siedem. Mm, tu jest minus siedem złotych. Także dwadzieścia dwa złote. No drogie są te szczotki. I jeszcze coś. Jeszcze kupiłam sobie taką opaskę do wło- na włosy. A, i to właśnie są te opaseczki. To są takie gumki, ale świetne. Myślę, że yy, fajnie będą na włosach wyglądać. Yy, nie będą się zsuwać, bo one są dosyć takie tutaj tępe. Także cieszę się. Będzie taka zmiana, wiecie, troszeczkę imidżu. I już Wam mówię, ile dałam za te gumeczki. I za tą opaskę dałam pięć sześćdziesiąt. Nie jest tak źle. No i to jest y, mniej więcej taki mój dzisiejszy haul zakupowy. Ale jeszcze y, Wam dogram, ale to później, bo mam w bagażniku Zakupiłam sobie również taki sakwę na rower, na bagażnik. Ona, wiecie, tak fajnie zwisa z jednej, z drugiej, z jednej strony i z drugiej strony, więc na jakieś zakupy, czy no wiecie, no coś włożyć, no to super sprawa. Sobie wzięłam, siostrze wzięłam, bo też chciała. My ostatnio sobie troszeczkę jeździmy rowerkiem. Co jeszcze? I jeszcze w zasadzie kupiłam taki namiocik na plażę, też w Actionie. A Wam powiem, ile ten namiocik kosztował. Ojejku, gdzie ten paragon? I za ten namiocik dałam trzydzieści pięć złotych. I wiecie co? Wcale niedużo, bo jak patrzyłam na Allegro, no to ceny, ceny są naprawdę od osiemdziesięciu wzwyż. Jak będzie słońce, żeby ta moja Tosiunia miała się gdzie schować. Dobra. No i to na razie tyle. Taka męczona, aleluja, tak leż sobie, leż. A ja Wam pokażę właśnie ten plecak, o którym Wam mówiłam. Widzicie? No za oś-, dziewięć złotych to jest no po prostu rewelacja. On w tej chwili nie jest jeszcze wyłożony niczym, więc e, może nie, może coś włożę i Wam pokażę, jak to wygląda, ale no zobaczcie, no rewelacja po prostu. E, tutaj te, mm, te taśmy nie są takie cienkie, nie będą się wrzynać w, w ręce, w ramiona. Są szerokie. Bardzo, bardzo, bardzo fajny. Za dziewięć złotych. No rewelka. Nawet wiecie co? Przyda mi się na rower, jak będę sobie jeździła. Naprawdę, fajna sprawa. Leciutki. Złożę go, wygląda jak jakaś, yy, nie wiem, portmonetka malutka. A miejsca mało zajmuje, a jest naprawdę fajna. Fajny, bo to plecak.